Siemanko, Kuba Stemplowski, audycja RapLuz, dzisiaj z nami Wozu, siemano.
Dzień dobry, siema.
Jak możesz, to do Majka nawijaj, będzie bezpiecznie i jakościowo.
A, cześć. Bezpiecznie, cześć, Wozu.
No, dobra, jak rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, to nie byłeś pewien, nie byłeś przekonany w ogóle, czy Klasa i Klasyka się pojawi na CD. Jak to wygląda? Czemu się zdecydowałeś?
Ogólnie nie byłem pewien, nie pamiętasz tamtego wywiadu? To był mój pierwszy wywiad wideo, <laughs> kurwa, od kiedykolwiek, nie? No nie byłem pewien, bo nie wiedziałem jeszcze, czy będę chciał to wydać, bo tak naprawdę nie miałem jeszcze zarysowanej całej tej płyty do końca. No, ale jak ją skończyłem, to się okazało, że to jest najlepszy materiał, jaki w życiu zrobiłem ogólnie, że jestem z niego bardzo zadowolony. I sobie wydałem ją po prostu. Tym bardziej, że wiele osób chciało bardzo i tak naprawdę chciało ją tyle osób, zanim ją wydałem, że wiedziałem, że już mi się nakład zwróci, <laughs> jak ją wydam, więc dlaczego miałbym jej nie wydać?
<laughs> Jak ją wydasz?
A resztę sobie mogę rozdać i nie mam ciśnienia, żeby jej sprzedawać.
No, bezpiecznie, że tak powiem.
Nie? No super, elegancko. Tam właśnie ktoś mi macha płytką <laughs> za realizatorki.
No właśnie, a czekaj, weźmiemy, bo tutaj leży.
<clears throat>
O, tak wygląda płyta, Klasa i Klasyka, jak ktoś jeszcze nie widział.
No, elegancka płytka. Bardzo klasyczna. K&K.
Dobra, powiedz mi, bo termin, data premiery 21, prawda?
Prosta. Tak.
Znaczy się nie wiem, czy to miało w ogóle jakikolwiek wpływ, ale wydaje mi się 21 września był niefortunny z tego względu, że wszyscy byli mega zainteresowani Biszem.
Ale ja też jestem mega zainteresowany Biszem, <laughs> wiesz.
I
To jest na obecną chwilę chyba najlepszy raper.
no właśnie, i tak.
To on mi przypomina mnie, jak byłem troszkę młodszy. Dużo poezji, szczere, trafne, wiesz, metafory, zajebisty koleś, nie? Ale ja nie celowałem żadnymi datami, ja po prostu, wiesz, skończyłem sobie materiał, chciałem przeczekać wakacje. Akurat mieliśmy bilety do mojej dziewczyny, do miasta, żeśmy sobie lecieli i przy okazji żeśmy też przylecieli do Wrocławia, bo tak naprawdę mieliśmy tylko do niej lecieć, a Wrocław mieliśmy sobie odpuścić tym razem, no ale akurat jeszcze dziewczyna organizowała koncert charytatywny i to się wszystko tak zbiegło, że wiesz, no tak naprawdę mogłem sobie tą płytę zamówić do Anglii, no ale zamówiłem sobie ją, żeby tutaj ją odebrać i wiesz, i troszeczkę nią, troszeczkę jeszcze tu pobałaganić, nie?
Mhm.
Nie interesują mnie jakieś daty, promocje i tak dalej, bo ja jestem w ogóle poza tym wszystkim, zresztą sam wiesz, no dla niektórych ludzi to może być troszeczkę, wiesz, Nietrafne, niecelne i tak dalej. Dla mnie to zupełnie, wiesz, poza wszystkim.
No właśnie pytam, wiesz, pytam z tego względu, że no powrót po latach, na dobrą sprawę, no bo tak jak rozmawialiśmy wtedy, nie było cię trochę na scenie, nie było widać materiałów od ciebie. No i powrót po latach jednak jest, znowu musisz swoją ksywkę tak jakby, wiesz co?
No ale właśnie o to chodzi, że ja nic nie muszę, rozumiesz? To ja robię taką muzę, że ja nic nie muszę, nie? To jest, wiesz, to jakby ostatnio dałem płytkę siostrzenicy mojej dziewczyny i ona ma 14 lat i się zastanawiałem, czy to jest właśnie płyta dla niej, nie? I wczoraj siedzieliśmy przy piwie i kurwa pokazałem kolesiowi, żeśmy przeglądali tą płytę, czy tam są w ogóle jakieś utwory dla małolatów, nie? No to ja nic nie muszę, ja po prostu sobie nagrałem płytę i ona po prostu jest, no kurwa, no nie umiem ci tego wytłumaczyć.
No dobra, no ale z drugiej strony, jeżeli, nie wiem, kręcisz do niej klipy, jeżeli tak jak dzisiaj spotykamy się na wywiad, no to jakieś działania promocyjne wykonujesz i jakieś...
No wiesz, działania promocyjne są przy okazji, no są fajną przygodą i tak dalej, no kręcenie klipów jest fajne, udzielanie wywiadów jest fajne, mam nadzieję, że wiesz, nabędę w tym jakiegoś obycia, bo tak naprawdę to ja jestem, wiesz, <laughs> jestem w tym zielony, no to jak twoje spodnie, <laughs> kurwa, nie? Ostatni wywiad tak kręciłem z gumą do żucia, wszyscy się ze mnie śmiali, ja po prostu nie mam w tym obycia, nie jestem osobą sceniczną, ja po prostu robię, kurwa, swoje gówno, swój rap i wiesz, i to jest moja pasja, no.
No ale nie jesteś osobą sceniczną, a z drugiej strony, no jako raper musisz wkraczać na scenę, no.
Ty, no bo mam, kurwa, po prostu taką swoją osobowość, którą mam, po prostu otwarty jestem do ludzi, jestem, kurwa, wiesz, no, mam z ludźmi dobry kontakt, nie stanowi to dla mnie problemu, nie zmagam się z tym, że nagrywam se, kurwa, w domu i wiesz, i wyjście na scenę, pokazanie się ludziom, to jest, wiesz, to jest dla mnie jakiś problem. No, po prostu mam taką cechę, no, w sobie, oprócz tego, nie?
No dobra, a czego oczekujesz po klasie i klasyce? No bo
No to kurde, no to znowu zadajesz to samo pytanie, czego oczekuję.
jakieś oczekiwania muszą być z płytą.
To czego oczekiwałem, to już się spełniło, no już wiesz, no już jest odpowiednia ilość ludzi, która chciała tą płytę i po prostu dla nich to zrobiłem. Ja nie zrobiłem tej płyty na sprzedaż, bo mówię, mogę całą resztę tych płyt równie dobrze <laughs> porozdawać, wiesz, jeśli ktoś jest zainteresowany, wiesz, napisze do mnie i nie ma na przykład kurwa kasy czy coś, to mu wyślę tą płytę po prostu za darmo, no, <laughs> oficjalnie, nie?
No to tak, jeżeli ktoś chce płytę, to pisać do Woza, nie ma problemu.
Jeśli ktoś, tak, no, nie ma problemu, na moim fanpage'u można sobie poprosić mnie, żebym mu wysłał płytę, to mu wyślę, po prostu, wiesz, no, kurwa, to jest po prostu poza, wiesz, poza tym wszystkim, co się dzieje w Polsce. No ja wiem, że to jest ciężkie do ogarnięcia, no ale mogę sobie na to pozwolić, stary, no.
No właśnie, nie, mocno, mocno nietypowe podejście, no. A jeszcze muszę zapytać o tę płytę Klasa i Klasyka. A czemu tam są jedynki? To jakby zamiast
A czemu tam są jedynki? To UFO mnie się wczoraj pytał.
L.
No tak, Formuła 1, no Boże, no kurde, ekstra klasa, no. Nie wiem ci wytłumaczyć czemu. Wiesz, no ja i tak uważam, że ta płyta jest ponad tym wszystkim, co się dzieje w polskim hip-hopie, a jak ktoś tego nie widzi, nie doceni i tak dalej, to mnie to nie interesuje, nie? <clears throat> Po prostu uważam, że każda płyta powinna być, kurwa, jeden, nie? To jestem ja i wiesz, i jakby każdy robił, kurwa, płytę taką, jaki jest, kurwa, naprawdę, a nie, wiesz, a nie jakie są wymogi rynku w dzisiejszych czasach, to każda płyta by miała jedynkę w nazwie <laughs> pewnie, nie?
Bardzo możliwe. No właśnie, wymogi rynku, tak jak patrzysz z boku na scenę, to jak ci się to widzi w ogóle, jak ci to się podoba?
Znaczy jak wymogi rynku?
No bo mówisz wymogi rynku, że nagrywają płyty pod wymogi rynku.
Znaczy, no wiesz, no to już ja się kilkakrotnie wypowiadałem na Facebooku swoim, jak ktoś mnie zna jako tam osobę jakąś tam opiniotwórczą, prawda, no to po prostu zna mój pogląd, no wymogi rynku, no, <laughs> no to wiesz, no co mam <laughs> mówić więcej, no. Małolatom trzeba zaspokajać potrzebę, trzeba pierdolić, kurwa, w kółko to samo gówno i tyle, no kurwa. No. Rymy dla rymów, wiesz, kurwa, wczoraj obejrzałem jakiś teledysk, kurwa, JWP, kurwa, tam bez cenzury czy coś, no spoko, fajnie chłopaki lecą, zajebiście, nie ma problemu, tylko kurwa, no stary, no kurwa, niedługo powstaną autoboty, kurwa, do flow, kurwa, i będą chłopie napierdalać miliony teledysków, kurwa, wrzucanych na YouTube, kurwa, nie ma żadnych osobowości, kurwa, w hip-hopie, wiesz, o co chodzi. Osobowością jest na przykład Bisz, o którym, kurwa, przed chwilą powiedziałeś, to jest, kurwa, rzadko się zdarza, żeby po prostu coś takiego się działo, a na, kurwa, na tylu artystów, żeby nie było, kurwa, chłopie ludzi jakichś wybitnych, kurwa, no sorry, nie.
To chyba tak jak z piłką nożną, 40 milionów, nie mamy 11 i zero.
No to coś podobnego, no nie, wiesz, no akurat się uczepiłem tego Bisza, no ale mamy we Wrocławiu, kurwa, artystów, wiesz, jak Haju, kurwa, czy Szotu, kurwa, na przykład, czy wiesz, teraz Sitek akurat, no to on akurat osiągnął jakiś tam sukces, no akurat mu się należy, kurwa, wiesz, o co chodzi, nie? Jest wielu takich, wiesz, <clears throat> artystów niby, kurde, gdzieś tam się dopukują, no ile, kurwa, Bisz się dopukiwał do tych drzwi, kurwa, żeby mu otwarto je.
No, trochę trwało, trochę trwało.
Ja go widziałem już, chłopie, kurwa, 4 czy 5 lat temu, no nie? A ludzie się dziwią, skąd ten, kurwa, sukces i tak dalej. No bo, kurwa, jest, kurwa, lepszy od was wszystkich, kurwa, was zjada, kurwa, chłopie, no nie wiem, otworzeniem drzwi, kurwa, zwykłym, no. Nie musi nic mówić, kurwa, po prostu, no.
W ogóle, kurwa, nawet, kurwa, te książki, które wymienił w wywiadzie, to ktoś w ogóle je czytał, kurwa, kiedykolwiek w życiu widział ich układki, kurwa, ty, no sorry.
Dobra, a powinny być linki od razu pod filmem, pod wywiadem do książek.
Tak. Do audiobooków.
No, byłoby najwygodniej. No dobra, a klasa i klasyka, rozumiem, jest tematem jeszcze nie zamkniętym, bo wiem, że kręciłeś klip teraz, jak pojawiłeś się we Wrocławiu.
No kręciłem klip do Za późno na przepraszam, to jest taki kawałek chyba najbardziej agresywny z płyty. Troszkę się tam wyżalam, przeklinam. Myślę, że w taki sposób nieuliczny, a wręcz wysublimowany. Dlatego chciałem nakręcić klip do tego kawałka, bo oprócz tego jest zajebisty beat, ludziom się podoba chyba najbardziej z kawałków. Z tych kawałków, co nie mają teledyski, to widziałem, że najwięcej wyświetleń jest akurat tego kawałka, najwięcej propsów tak zwanych dostałem za ten kawałek, więc chciałem go nakręcić. A jeszcze będzie jeden teledysk chyba z numerem, jak zorganizuję koncert w Anglii, to jeszcze ściągnę człowieka i Mustafę i nakręcimy jeszcze klip do tego jednego kawałka. A później już sobie wymyśliłem wers, że nawinę na następnej płycie, że nakręciłem klipy do połowy płyty, nie? To będzie 8 kawałków z 16, nie? <laughs> Są klipy. Spoko.
Dobra, a powiedz mi jeszcze o tym klipie, co ciekawego będzie w tym klipie, bo
Znaczy ciekawego nic nie będzie akurat. <laughs>
A to zachęciłeś bardzo.
Kurwa, no nie wiem, taki będzie specyficzny, bo on jest w jednym miejscu nagrany, to ja sobie siedzę, piję winko, piszę tekst, a mam prześladowców swoich, którzy piszą do mnie jakieś listy, wiesz, prześladowcze, próbują się dobić do drzwi, wiesz, dzwonią telefonami. Ja nie wiem, jak wam to złożę, mam nadzieję, kurwa, że to dobrze złożycie, <laughs> że to będzie dobrze zrobione. Jak zwykle nagrałem ten klip 2 godziny, bo ja jestem, wiesz, takim minimalistą, nie mam czasu, kurwa, na kręcenie klipów dwudniowych, bo życie jest, kurwa, za krótkie, żeby kręcić klipy 2 dni, nie? Sorry. <laughs>
Dobra, a zegarek z komunii, tak? O zegarek z komunii będziesz jeszcze kręcił.
No.
Właśnie, i co tam będzie, bo sam temat kawałka jest...
Wiesz co, kurwa, co tam będzie, a co bym chciał, żeby było, to są dwie <laughs> różne rzeczy, nie?
Dobra, to co chciałbyś, żeby tam było?
No chciałem, żeby to było przedstawione, wiesz, takie czasy komuny, że dzieci się gdzieś bawią, kurczę, wiesz, różne berki, różne trzepaki i tak dalej, takie typowo scenki, wiesz, przebitki, jakieś picie orężady i tak dalej, wiesz. Samo zrealizowanie tego klipu to na pewno byłby duży budżet i duże zaangażowanie, a tak jak mówię, no nie umiem się angażować w klipy, potrzebowałbym kogoś, kto by się naprawdę zaangażował. Pewnie się skończy tak, że będziemy stać pod, wiesz, murkiem i rapować. <laughs>
Aha.
<laughs> No nie wiem, no tak to mniej więcej wygląda, nie?
Dobra, i zegarkiem z komunii zakończysz promocję tego albumu?
No tak, bo tak naprawdę tam już te 8 pozostałych kawałków to już takie są, wiesz, kawałki, które niekoniecznie mogą się ludziom, wiesz, w jakikolwiek sposób podobać. Jeszcze chciałem nagrać teledysk do kawałka Braga z moją dziewczyną, co tam śpiewa w refrenie, ale... <laughs> Ale chyba sobie podaruję, bo ludzie chyba nie szczaili w ogóle tego dowcipu, nie?
Dobra, a co po klasie i klasyce?
Aha, no to jeszcze zanim zrobię ten klip z numerem tam z zegarkiem z komunii, to już w międzyczasie chyba zrobię nowy klip do nowej płytki Burn, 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 Burn.
Burn się pisze jak coś?
Burn się pisze, burn się mówi. No.
Właśnie, co to za projekt?
<clears throat> Zaciągnę korporację Coca-Cola, żeby mi wyłożyli grube siano, wiesz, może.
Wiesz co, jak zobaczyłem newsa na ten temat, to właśnie pierwsze co pomyślałem.
Chciałbym, nie? Nie, no zajebiście by było, nie? No bo można by było super wypromować, nie? Ogólnie projekt by był ciekawy, wiesz, będzie ciekawy, bo projekt będzie, wiesz, coś jak drużyna mistrzów, tylko że to jest prawdziwe, kurwa, a nie tam, że jakiś, kurwa, będzie, wiesz, będę brał jakichś, kurwa, koleżków, co są sławni, kurwa, tylko po to, żeby mi promowali projekt sportowy, nie? No sorry, nie? <clears throat>
No dobra, ale miała być, to ma być epka? Takie było założenie.
Znaczy, no nie wiem, stary, bo ja nagrałem jeden kawałek, nie? I tak wczoraj właśnie patrzyłem na płytę z koleżką przy piwku i mówię, ty, <laughs> wiesz czego się, kurwa, boję? Czego? <laughs> Że znowu będę 2 lata, <laughs> kurwa, tę nową płytę robił, bo tak to u mnie wygląda mniej więcej, nie? Czasami to nie są ode mnie zależne rzeczy, czasami są, wiesz, to różnie to wygląda, nie?
No dobra, ale coś szerzej o tym projekcie Burn?
Znaczy, no mam już kilku gości, którzy są zaproszeni, może na pewno już tym razem będzie Haju na tym projekcie. Będzie Fazi z Nagłego Ataku Spawacza, prawda, na pewno. <clears throat> Paciwo będzie na pewno z takich ten, będzie Siwson z Wrocławia na pewno. Moja dziewczyna <laughs> będzie na pewno, <laughs> tylko będzie śpiewać tym razem tak jak ona chce, a nie tak jak jej kazałem śpiewać. <laughs> Nie wiem, wiesz co, wiem jak będzie wyglądać, no będzie inna po prostu, no będą bardziej syntetyczne bity, wiesz, takie bardziej troszeczkę się wpasowujące właśnie w ten, ale tematyka będzie taka sama jak wcześniej, nie, czyli po prostu ja, nie.
No dobra, ale Projekt sportowy i nie wiem, będziesz...
Znaczy to nie jest projekt sportowy, bo tam Piotrek sobie wkręcił, że to jest też projekt sportowy, wiesz, dla mnie sport to jak Tede miał kiedyś płytę sport, nie? Dla mnie sport to nie jest tylko kurwa chodzenie na siłownię i tak dalej, tylko w ogóle sport to jest kurwa styl życia po prostu, nie? Cały burn w ogóle, wiesz. Oprócz tego to ma jeszcze głębsze znaczenie, bo burn to chodzi po prostu o to, żeby kurwa spalać wszystko to, co jest niewygodne w życiu, nie? Wiesz, ja chodzę z zapalniczką po prostu i kurwa spalam wszystko, a zachowuję sobie po prostu te rzeczy kurwa najistotniejsze, nie? To po prostu jest kurwa, będzie kurwa płyta o szczęściu, nie? Po prostu wiesz, co kurwa, co spalić, kurwa, żeby mieć szczęście i co zatrzymać, żeby ten płomyk kurwa płonął, nie? Cały czas i trzymać ten kurwa płomień, kurwa płonący, kurwa, który cię cieszy, nie? Taki wiesz, taka metaforyka ogólnie, nie?
No dobra, i <clears throat> kiedy możemy się spodziewać tego projektu?
<laughs> Jest?
Powiedziałeś, że masz jeden kawałek i że nie wiesz, ile się zbierzesz.
<laughs> No, możecie się spodziewać, mogę się sam spodziewać, że w październiku albo we wrześniu już będzie ten teledysk, wiesz, we wrześniu, czekaj, wrzesień mamy teraz, październik, listopad, bo ja się nie znam na miesiącach. No, listopad, tak, październik, listopad pewnie bym go chciał zrealizować, nie?
A dalej z projektem? Całość projektu możesz coś...
No i cały czas, no mam już dwa bity od Dramatika, na razie się nie odzywa, nie wiem, zaginął, chyba będę musiał do Warszawy go poszukać, pojechać. Albo będę szukał po znajomych, kto tam wie coś, bo chciałbym, żeby to zostało zaaranżowane. <clears throat> Mam od Expego już dwa bity. Zrobiłem konkurs na bity, ale już spaliłem te wszystkie bity, <laughs> co dostałem na konkurs. No bo niestety, no wiesz, no kurwa, wszyscy robią teraz bity, rapują i no nie, no to nie są takie bity, które spełniają moje oczekiwania. Mam na tej płycie bity Bobera, wiesz, szukam troszeczkę innej klimatyki, no ale naprawdę muszą mieć bity wysoki poziom, już po prostu sobie takie wyznaczyłem, nie? Więc tak troszeczkę się ociąga, jeśli chodzi o sferę bitową. Myślałem, że już kurwa dużo wcześniej będę miał bity na ten projekt, no ale będę musiał chyba sam zapukać do drzwi, żeby sobie, wiesz, załatwić te bity, nie?
Dobra, a ten teledysk promujący ten pierwszy, o którym mówisz, że pojawi się październik, listopad, co to będzie za klimat i co to będzie za kawałek?
No to kawałek się nazywa BN, no to jest kawałek tytułowy, no co będzie za klimat. Ogólnie cały kawałek to jest metaforyka, wszystko, tak jak kiedyś Pichu miał, wiesz kto ma ogień, czy coś takiego, nie? Tylko że wtedy ci wszyscy, co mieli ogień, to już go kurwa dawno nie mają, nie? <laughs> No, teraz ja mam ogień, kurwa, i pokażę właśnie w tym kawałku, o co chodzi z ogniem, jak się nim posługiwać, kurwa, wiesz. Co spalać, co podpalać, co wiesz.
Dobra, to jeszcze na koniec klasa i klasyka, jakby ktoś chciał kupić, a <laughs> nie żebyś mu wysłał za darmo, gdzie znajdzie, gdzie cię szukać w ogóle?
Nie pamiętam strony, chyba www.wozu71.pl. Można złożyć formularz zamówienia, tam wtedy przyjdzie mail zwrotny. <clears throat> Będzie można zapłacić na konto, moja znajoma się tym zajmuje. Będzie można sobie wtedy kupić tą płytę, ale jak ktoś chce, to mogę mu za darmo wysłać <laughs> spokojnie. Bo chodzi o to, żeby te płyty poszły po prostu wszystkie, żebym ja ich kurwa za 3 miesiące na przykład nie trzymał, wiesz. Ja wiem, że ludzie są trudni, jeśli chodzi o kupowanie czegokolwiek. Wiesz, no, ktoś dzwoni do ciebie, tak jak w tym znanym sketchu internetowym, nie? No, wie pan, tutaj się pojawia magiczne słowo kupić. Gdyby pan mi chciał dać, to ja z chęcią wezmę. <laughs> Więc wiesz.
Coś w tym jest, coś w tym jest.
<laughs> No więc gdyby ktoś chciał sobie wziąć za darmo, to nie ma problemu. Wyślę nawet na swój koszt. Znaczki są tanie, koperty jeszcze tańsze. <clears throat> A płyta i tak już jest zrobiona, więc...
A jakby ktoś chciał, no to na naszym Facebooku, bo Wozu nam przyniósł kilka płyt, będą na pewno do rozdania, facebook.com /RapLuz, tam klasa i klasyka też będzie do zgarnięcia.
No, dokładnie.
No i co, czekamy na dwa klipy w sumie, bo o dwóch powiedzieliśmy, no i dzięki wielkie za wywiad.
Tak. O 3 powiedzieliśmy, bo będzie za późno na przepraszam.
No ten zegarek z komunii tak?
Zegarek będzie.
Dobra, no to czekamy na trzy klipy.
Słuchaj, ja mam po prostu, czasami są rzeczy, one są zaplanowane, one się odciągają w czasie, sobie gdzieś tam płyną, ale będzie, nie? Ja nie jestem taki, że coś poddam, nie?
Ale będą.
Więc nawet jak nie będzie za 3 miesiące, to będzie za pół roku, ale będzie, nie?
Dobra. No to czekamy na trzy klipy, czekamy na projekt Burn, no i wielkie dzięki za wywiad.
Dokładnie, dziękuję.
Piąteczka.
Piona. <laughs>
Całą moją przeszłość pytałoby czy dalej błądzę, czy dalej wolę miłość niż pieniądze i czy dalej kocham cię.
Raz, raz. Ej. Oddychaliśmy czystym powietrzem, wszyscy mieli czyste konta jeszcze. Gierek jarał się jelczem, rąby latawce, sukcesy na wietrze, karate na ławce, VHS-y na piętrze.